Witajcie moi kochani, witamy się na przeglądzie w Pepco i zobaczcie, jakie mamy tutaj przepiękne piżamki za 30 zł od rozmiaru S do XL. Tu mamy taką koronkę, mamy ramionczka i co jest fajnego, to ramionczka są regulowane. Dobra, tu mamy taki szew. Co my tutaj jeszcze mamy? Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają spodenki. Zobaczcie, to jest wszystko z nowej kolekcji. I spodenki mają jeszcze taką wstawkę koronkową, pięknie pasującą do bluzeczki. Te piżamki Wam pokazywałam. Pokażę Wam jeszcze tutaj majtki, dwie sztuki za 8 zł. I tu mamy czarne i czerwone. A jeżeli ktoś nie lubi takich zwykłych, to tutaj mamy stringi, również dwie sztuki za 8 zł. Zobaczcie, jaka ładna staniko bluzka. <laughs> Nie wiem. No, w każdym bądź razie bardzo ładne. 20 zł od S do XL. Ładny kolor. Taki staniczek. Przechodzimy do hitów gazetkowych. Za 40 zł bluza od S do XXL z myszką mini w kolorze błękitnym. Pokazuję Wam rękawy, ściągacze. Bluza jest miła w dotyku. Następną rzeczą jest koszula z nowej kolekcji za 40 zł. Tak się prezentuje. Tu akurat jest rozpięta na niebieskie guziczki. I rękawek oczywiście możecie sobie tak podpiąć albo po prostu odwinąć. I zobaczcie, tutaj ma takie rozporki i z tyłu jest troszeczkę dłuższa. Mamy spodnie również z nowej kolekcji. Już Wam mówię, ile kosztują. 40 zł. Jak widzicie, na guziczek i na zamek. Tu mamy kieszonki. Tu mamy guziczek. I już pokazuję Wam, jak wygląda nogawka. Jak widzicie, przeszyte są przez środek i są zwężane ku dołowi.
Pokażę Wam jeszcze z tyłu, bo z tyłu są dosyć ciekawe. Mają taką gumeczkę i tak wyglądają do samego dołu. Dobra, spodnie odwieszamy. Zobaczcie, jaka piękna bluzeczka z myszką mini, czarno-złota. Już sięgam Wam po cenę. Momencik, momencik. Cena to 25 zł do rozmiaru 3XL, więc dosyć spore. Tu mamy taki golfik granatowo-biały. Zobaczcie, tak wygląda. Rękawy, te ściągacze dosyć szerokie, ale zerknijcie tutaj na dół. Tu mamy również rozporki i przód jest krótszy, tył jest dłuższy. To jest również z nowej kolekcji. Już czekajcie, szukam ceny. Tu akurat wisi rozmiar XL. Dobra. Za 40 zł od S do XXL, ale zerknijcie, tutaj jest XL i jest naprawdę bardzo duży ten rozmiar. Następnie za 50 zł jeansowa koszula. Już Wam pokazuję rękawki, guziczki, dwie kieszonki z przodu. I zobaczcie, ona nie jest do samego końca rozpinana. Tu z boku ma kieszonki i na dole tak wygląda. Powiem Wam szczerze, że to by mogło chyba robić również jako taka sukienka. I tu można jeszcze sobie tak podwinąć rękawy. Ok, przechodzimy dalej. Któraś z Was chciała torebki, więc pokażę Wam te akurat, które tutaj są. Za 30 zł. Tu mamy taką. I tu bardzo podobny materiał. Również za 3 dyszki jest taka. Dalej mamy bluzeczki. Taką bluzeczkę na guziczki za 15 zł od rozmiaru S do 3XL. To jest w kolorze czarnym z takimi guziczkami. Zobaczymy rękaw.
I z tyłu jest po prostu czarna. Tu mamy bluzy. O, zerknijcie sobie dresy, może ktoś będzie potrzebował spodnie dresowe. 35 zł od rozmiaru S do XXL, ale zerknijcie na to, że one są naprawdę duże. Tu mamy kieszenie. Powiem Wam szczerze, że ja lubię tak w takich dresach chodzić. Po prostu lubię fajnie, luźno czuć się. Nogawki, ściągacze wyglądają tak. I tutaj jest tylko kolor szary, nie widzę innego koloru. Z nowości, które są w Pepco, mamy również kurtkę, 60 zł. Kosztuje kurteczka, ta jest akurat z granatowo-niebieska. Rękaw jest taki podwójny. Od środka jest cieplutka i ma kaptur. Tak wygląda, ale jeżeli ktoś nie lubi koloru niebieskiego, to może sobie kupić czarno-różową. Dobra, pokręcimy się trochę tutaj. Tu mamy spodnie. O, zobaczcie, już są promocje. Tu mamy spodnie z takimi trzema guzikami i z tyłu ma gumkę. I one kosztowały 30 zł od S do XXL, ale niestety nie ma tutaj ceny. Tu mamy cenę 15 zł z 30, więc może te również kosztują tyle, ale niestety nie było ceny. Zobaczcie, jaką ładną koszulkę wypatrzyłam. Jest za 25 zł od S do XXL. To jest granatowy kolor i ma takie łatki niebieskie. I po prostu jest na dole prosto uszyta. Obok mamy również w takie ciapki za dwie dyszki od S do XXL. I to jest nowa kolekcja. Tak wygląda rękaw. I z przodu jest krótsza, z tyłu jest dużo dłuższa. Sukienka. Granatowa sukienka w takie również takie ciapki, bym powiedziała. I ta sukienka kosztuje, już Wam mówię, 40 zł. Kosztuje 40 zł. Pokażę Wam najpierw może z tyłu. Z tyłu ma takie, widzicie tutaj paseczki do związania. Jest taka dosyć nakropiona tymi ciapkami i nie będzie widać za bardzo może, jak ona jest przeszyta, ale postaram się Wam pokazać. Tak wygląda rękaw. Ma delikatny ściągacz.
I tu ma taką falbankę na dole. Ok. Co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Spódniczka ołówkowa za 30 zł od S do XXL. I powiem Wam, że bardzo fajnie się rozciąga i jest również bardzo miła w dotyku, a z tyłu ma taki rozporek. Na koniec pokażę Wam jeszcze buty, jakie już są wiosenne, więc wiosna idzie pełną parą. Tu mamy takie czarne z takim dekoracyjnym paseczkiem. Ja się śmieję, że to skóra węża. <laughs> I one kosztują 30 zł, od 36 do rozmiaru 41. Także tak ładnie wyglądają. Tu jest coś raczej dla mnie, czarno-złote. Uwielbiam czarno i uwielbiam złoto, więc te buty mogłyby być dla mnie. Za 30 zł, od 36 również do 41. Obok mamy trampki, takie trampki bym powiedziała, jak z worka. <laughs> I dobra, szukamy ceny. 3 dyszki i rozmiary również od 36 do 41. Jeszcze pokażę Wam podeszwę. Tu mamy następne Adidasy. 35 zł i również rozmiarówka taka jak wcześniej i biała podeszwa. Obok wiszą takie Adidasy i muszę Wam powiedzieć, że ja pod domem mam również takie buty i one są bardzo lekkie. Te kosztują 40 zł. One są bardzo lekkie i bardzo wygodne. Wsuwacie tylko sobie po prostu nogę, są przewiewne, bardzo wygodne, leciutkie. Także takie mogę polecić. Akurat nie mam tego modelu, ale bardzo podobne. Następne Adidasy granatowo, taki różowy jasny, za 40 zł. Również taki sam rozmiar, od 36 do 41. I tu takie kolorowe. Niestety tutaj nie ma na nich ceny. Następnym razem jak będę, zerknę, może na innych będą. No i dobra, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, jeżeli nie subskrybujecie, możecie zrobić to teraz. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, cześć!